ale trudniej go słuchać. Czasem więc warto zatrzymać się choć na kilka minut. Usiąść, wyłączyć telefon, zamknąć oczy i powiedzieć: Panie, jestem tutaj, nie mam słów, po prostu chcę być przy Tobie. To proste, ale właśnie w takich chwilach serce zaczyna się uspokajać. I wtedy w ciszy Bóg może dotknąć myśli, przypomnieć coś ważnego, przynieść wewnętrzny pokój. Po drugie, czytaj słowo powoli. Kiedy czytasz Biblię, nie spiesz się. Nie próbuj odhaczyć fragmentu. Weź jedno zdanie, jedno słowo, które cię porusza. Zatrzymaj się na nim. Czasem Duch Święty mówi właśnie przez to jedno zdanie, które nagle zaczyna w tobie brzmieć. Może przypomina ci coś, co przeżywasz. Może daje ci odpowiedź, o którą nawet nie prosiłeś. To jest Boży sposób. Mówić cicho, ale celnie. 3. Zwracaj uwagę na pokój w sercu. Boży głos zawsze niesie pokój. Nie zawsze łatwe rozwiązanie, ale pokój. Jeśli coś cię pcha do działania w panice, w napięciu, w lęku, zatrzymaj się. Bóg nie prowadzi przez pośpiech, ale jeśli mimo trudności czujesz w sercu spokój, taką delikatną pewność, to znak, że On jest w tym z tobą. Po czwarte, módl się szczerze, nie wiem poprawnie. Bóg nie oczekuje idealnych słów. On pragnie prawdziwego serca. Możesz modlić się tak, jak czujesz. Panie, nie wiem, co myśleć, nie wiem, co czuję, ale chcę Ciebie w tym usłyszeć. Czasem taka szczera modlitwa otwiera drzwi, które długo były zamknięte. I na koniec, po piąte, zaufaj procesowi. Słuchanie Boga to nie jednorazowe doświadczenie. To nauka cierpliwości, spokoju i wiary. Nie zniechęcaj się. Jeśli przez jakiś czas nic nie słyszysz, to nie znaczy, że Bóg się odwrócił. To często moment, w którym On przygotowuje twoje serce, żebyś mógł Go usłyszeć głębiej.